Tak. Chodź, tutaj, tutaj będziemy oglądać.
Three,
Kto to jest? Kto to?
E, E,
Tygrys? Nie, e? A to?
E,
O, dobra, inna strona. Patrz, tutaj wszyscy są, zobacz. Kto to jest? Myszuś. Kto to jest?
Three,
Kuik. A to?
Bum,
Pan? To jest Krzyś.
bum,
A bam, no, mogą zrobić bam, tak. To jest Krzyś i Kubuś, tak?
bum, bum,
No bam, bam, zaraz zrobią bam. No, mogą zrobić bam, bo idą po cienkiej gałązce, tak?
B B, B B,
Bibi i Krzyś, tak? A powiedz Kubuś.
Kubuk,
Kubuś, dzisiaj tak ładnie mówiłaś. A to kto to jest? Kto to? Kubuś? A co tutaj Kubuś robi? Co on robi? Niam, niam.
Muki,
Nie bułki. Miodek. A to kto to?
Myszy,
No miodek tam trzyma Kubuś. A tu kto sobie bryka?
Puciu,
No miodek.
Puciu, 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 Bim,
Mhm. A to kto to jest? Co?
Bim, Bim,
Bałcyk, bałcyk robią? Tak?
Bim,
Brykają?
Tak.
Super.
Gigi,
No nie Lenka, policz ładnie teraz. One.
Liczymy. One. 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 Lena. One. Powiedz one.
one,
Two. Two.
two,
Three.
three,
Four.
four,
Five.
five,
Six.
six,
Seven. Seven.
six,
Ha, za trudne. Seven.
six,
Eight. Eight.
six,
Nine. Nine.
six, ten,
Ten. One.
one, two,
Two. Three.
three,
Paluszki z buzi.
A teraz po polsku. Jeden.
Nie.
Jeden.
Ci.
Trzy. A dwa?
Ci. Ci.
Nie ma trzy, nie ma paluszków, skończyły się. Trzeba zjeść bananka albo jabłuszko.
Ci. Ci. Ci.
Chcesz banana?
Ci. Opa.
Banana chcesz?
Ci.
Nie ma trzy, paluszków nie ma. A chcesz banana?
Nie.
A co chcesz? No co chcesz? Trzy nie ma, mamusia ci mówi, że paluszków nie ma w barku.
Ci.
No nie ma.
Ci. Ci.
No trzy, trzy, no się skończyły. Trzeba jechać do polskiego sklepu i kupić, tak? No nie ma. A chcesz jabłuszko? Co chce Lenka?
Nie.
Nie?
Coś nic nie ma tutaj. Jak ciebie nagrywa.
Chcesz banana?
Nie.
A powiedz kocham.
Powiedz kocham.